Wow.
Powiedz mi, Cezarze, czy walki gladiatorów to twój ulubiony sport?
Tak, ale oprócz tego lubię jeszcze walki ludzi ze zwierzętami. Hmm. Zwłaszcza wtedy, jak ludzie są do czegoś przywiązani, a zwierzęta nie.
A coś jeszcze?
Z nowoczesnych dyscyplin lubię rzut oszczepem, ale tam głupie jest to, że się rzuca się kto dalej. Powinno rzucać się w kogoś, kto trafi, ten wygrywa.
To mądre. A koszykówka?
Nie, to takie brutalne.
Cezarze, możemy zaczynać.
No to dawaj się, proszę bardzo, bomba w górę.
Pierwszy pojedynek stoczą ze sobą Rufus z Tracji i Ponceliusz z Efezu.
Cezarze, pozdrawiają cię ci, którzy idą na śmierć!
Niech zwycięży lepszy.
Cezarze, czy mogę ci mówić Czarek?
To? Tyle razy ci mówiłem tylko Cezar!
Przepraszam bardzo.
Czego chcesz?
Wydaje mi się, że zestawienie mnie w parze z tym dryblasem jest trochę nie fair. A właściwie strasznie nie fair.
Ty też tak uważasz?
Nie, mi się wszystko podoba.
Widziałeś? On nie zgłasza uwag.
Pewnie, że nie zgłasza. Dlaczego ma zgłaszać?
Zaraz, chwila, co tam się dzieje w ogóle?
Właśnie, czemu nikt nie walczy?
No, Cezarze, bo tu jest taka sprawa
Lekko się nudzę.
Milcz!
wyniknęła.
Twoje pochodzenie jest zbyt podłe, abyś zwracał się bezpośrednio do Cezara. Mów przeze mnie! Stań tutaj, a ja mu przekażę.
Ja nie chcę walczyć z tym dryblasem.
On nie chce walczyć z tym dryblasem.
Dlaczego?
No bo wy...
Cezarze, twoje pochodzenie jest zbyt szlachetne, żebyś zwracał się bezpośrednio do tego prostaka. Mów przeze mnie, a ja mu przekażę.
Dlaczego?
Dlatego, że twoje pochodzenie jest zbyt szlachetne, żebyś zwracał się bezpośrednio do tego prostaka.
To wiem, ale dlaczego on nie chce walczyć z tym dryblasem?
A, dlaczego?
Co dlaczego?
Dlaczego on nie, nie chce z tobą walczyć?
On chce, to ja nie chcę.
On chce, on nie chce.
Nie no, cholera, co za idiotyczny, głuchy telefon, no!
Nie, przepraszam, wycofuję się, nie, nie, to już tego.
Dlaczego się nie chcesz z nim bić?
No bo to niesprawiedliwe, to bez sensu. On jest wyższy ode mnie o głowę, a jak skończymy ten pojedynek, to pewnie będzie wyższy o dwie głowy. No bo na pewno przegram.
O, wcale nie wiadomo.
Pewnie. Bywały w historii przypadki, że mniejszy wygrywał z większym.
Nie, oczywiście, że bywały takie przypadki, ale jednak więcej jest przypadków, że to mniejszy dostanie łomot od większego, no. Ja nie wiem, jaki jest sens w ogóle takiej walki, jak słoń walczy z mrówką?
Moim zdaniem nie doceniasz się. Raczej słoń z kotem.
Gdzie tu emocje?
No nie mów mi, że moment, w którym słoń miażdży kota, nie jest emocjonujący.
Nie będę walczył.
W tej chwili zasuwaj na arenę!
No chodź, nie świruj.
Zresztą nie.
Bardzo dobrze!
Nie, Cezarze, przepraszam.
Bardzo dobrze!
Cezarze, posłuchaj mnie, wybacz, kochanie, kochanie.
Dobrze, mały, dobrze, mały. Tak?
Ujęła mnie postawa.
Stop!
Moment.
Stop, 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 stop.
Kochanie, ujęła mnie postawa tego prostego człowieka. Zrób mi małego.
Którego, tego czy tego? Słyszałeś, mały?
Zrób mi prezent i oszczędź go, co?
Słyszałeś? Jesteś wolny.
O, nie idź mi tam. Dzięki pani, dzięki, dzięki, dzięki.
Wystarczy, wystarczy.
O.
Ale musisz wybrać inną dyscyplinę.
Dobra. A jakie są?
Jest jedna. Walki ze zwierzętami.
No cóż, <clears throat> mówi się trudno i żyje się dalej.
No nie wiem, czy dalej.
A jakie zwierzęta są do wyboru?
Co tam jest?
No, tu wybór jest bardzo duży. Jest słoń, lew, tygrys, niedźwiedź, nosorożec i grzechotnik.
I to już koniec? A zając, kot... Tak... Nie.
Najmniejszy jest grzechotnik.
Dobrze, niech będzie ten grzechotnik.
Co wziął?
Grzechotnika.
Dobra, zwiążcie mu ręce i nogi.
Komu?
No komu? No chyba nie... Chyba nie grzechotnikowi.
No to jak ja się będę mógł bronić, jak będę miał związane ręce i nogi?
Nie broń się, atakuj.
A jego nie można związać?
Co to będzie za walka, jak on będzie związany i ty będziesz związany?
A co to będzie za walka, jak ja będę związany, a on nie?
Nie no!
Nie, no ludzie, dajcie spokój.
Nie, no ludzie, no.
Przecież człowiek na głowie staje, żeby mu
Nic mu nie pasuje, no nic mu nie można
Nie,
dopasować.
dogonić, cholera.
rezygnuję.
Zwiążcie go i wypuśćcie grzechotnika.
Tak jest.
Muszę to zobaczyć z bliska.
Tak.
Przepraszam, Cezarze, a co ja będę robił?
Tak? A, jeszcze ty jesteś, no tak. E, a tobie proponuję oszczep.
Ale ja nigdy nie rzucałem oszczepem.
Nie szkodzi, po prostu będziesz stał.
Czarek!
Nie mów do mnie, Czarek!
Czaruś, przestań! Weź już.
Nie mów do mnie, Czarek!
Przestań!